Jej! Ha! Idę do Was! Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witam Was w ten najpiękniejszy dzień, jaki możemy sobie wyobrazić. Piątek, piąteczek, piątunia. U mnie nawet wyszło słońce, więc jest po prostu perfekcyjnie, żeby zacząć ten dzień z dobrą energią, żeby sobie troszeczkę poćwiczyć. A dzisiaj te ćwiczenia będą piękne i będą same przyjemności. Bo wiecie co dzisiaj? Pilates na płaski brzuch, na mocne plecy. Będzie trening pełen gracji, pełen piękna, takiego wyciągnięcia ruchów, koncentracji, oddechu i oczywiście uśmiechu, bo ja sobie inaczej po prostu tego nie wyobrażam. Mam nadzieję, że uśmiechy na waszych buziakach są u wszystkich. Pozwólcie, że się z wami przywitam, sprawdzę naszą listę obecności, co? Kogo my tu mamy? Monika, witam, witam. Ada, dzień doberek. Ola, dzień dobry. Agnieszka, dzień dobry. Monika, cześć Ola, dziś tylko kręcenie, ale fajnie. Okej. Aldona, witam. Aleksandra, hejo. Agnieszka, hej. Pani Jadzia, dzień dobry. Aśk, dzień doberek. Ilonka, Joasia, dzień dobry. No, fajna. Jest super ekipa, najlepsza z możliwych, także nie ma na co czekać, chodźcie na matę, bo dzisiaj będzie potrzebna tylko mata i ruszamy z naszym pilatesem. Irenka jeszcze pisze, witam, pozdrawiam, u mnie śniegu napadało. Jeju, kiedy czy ta zima w ogóle się skończy? My chcemy już wiosny, chcemy słońce, chcemy, żeby było ciepło, chcemy wychodzić na żelazne poranki na zewnątrz, prawda? A nie, że tutaj śnieg i, i zimno. Trzymamy kciuki za to, żeby wiosna y, przyszła, już nas nie opuszczała i czekamy do lata. Dzień dobry w piąteczek, Iwonka, cześć Ewa, cześć Maria. Chodźcie, chodźcie na matę, bo ja już się nie mogę doczekać. Już wiecie, piątek rano trzeba się rozruszać. Usiądźcie na piętach, żeby docisnąć grzbiety stóp. Wyciągnijcie boki tułowia, podciągamy pępek do kręgosłupa, aktywujemy brzuch przez cały czas, bo każdy ruch w pilatesie wychodzi właśnie z naszego centrum. Musimy najpierw ustabilizować centrum, żeby móc pójść dalej, ale my to wiemy. I teraz robimy skłony w jedną stronę i przechodzimy do drugiej. Najpierw musimy rozgrzać trochę i nasz brzuch, i nasze boki tułowia, żeby nam dobrze poszły wszystkie ćwiczenia. A dziś nie powiem, przygotowałam coś special Edition. Tak, tak, tak. I jedna strona, i druga. I nie odrywamy pośladków. Tutaj staramy się, żeby ten bok tułowia się rozciągnął i żeby klatka piersiowa nie była skierowana do dołu. Tak. Ona ma cały czas windować się do góry, do sufitu. Musimy mieć otwarcie w całym ciele. Musimy właśnie tutaj uczyć tej dobrej postawy. Jeszcze cztery i mocne wyciągnięcie. Wydech. I wydech. I wydech. Doskonale. Spleć dłonie za sobą, ściągnij łopatki do siebie, barki zrotuj na zewnątrz i teraz będziemy się pochylać. Wdech, kładziemy się na udach, z wydechem rolującym ruchem przechodzimy do siedzenia. Wdech i wydech. I teraz rozciągamy, aktywujemy kręgosłup. Jemu też potrzeba dużo przyjemności o poranku, zwłaszcza jak będziemy trochę więcej siedzieć. A nawet jak nie będziemy, to kręgosłup po prostu bardzo lubi takie ruchy. Rozplatamy dłonie. Teraz jesteśmy w klęku, ale już wysokim. Jeśli bolą kolana, to albo składamy matę, albo podkładamy na przykład złożony kocyk i robimy krążenia biodrami. Takie znowu obszerne, takie znowu tutaj aktywujemy właśnie nasze centrum, nasz dolny brzuch, nasze pośladki. Ale wiecie, co się dzieje z klatką piersiową? Ona jest cały czas otwarta. To ma być tyle piękna, tyle radości w tych naszych wszystkich ruchach. I druga strona krążenia. Możemy oczywiście dodać ramiona. Mogą to być same biodra. Możemy tak starać się rozruszać całe ciało. Ach, dobrze nam, co? A jak? Dobra. Zostań w klęku, wyciągnij ramiona do góry. Jeszcze się tak troszkę poprzeciągamy. Właśnie znowu te boki tułowia, się znowu brzuch. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Ramiona opuszczamy z wydechem. I teraz będziemy wyciągać rękę do boku, nogę do boku, robić taki jeszcze i inny sposób na wyciągnięcie boku tułowia i tak samo zrotowanie klatki piersiowej do góry. Wracamy na drugą stronę i robimy to samo, takie wygięcie na, na drugą właśnie rękę i nogę. I będziemy zmieniać wydech. Aha. I wydech. I z otwarciem klatki. Jak Wam jest, kochani? Mam nadzieję, że bardzo dobrze, bardzo przyjemnie i tak właśnie ma być. Jeszcze cztery takie powtórzenia.
Wydech. Ładne, wykończone ruchy. Cały czas pracuje nasze centrum, cały czas pracuje nasz brzuch. Jeszcze raz i zostajemy teraz w tej pozycji. Wyciągnięta noga, kontrolujemy, patrzymy, czy dłoń, kolano i stopa są w jednej linii. Jeśli wszystko się zgadza, to zaczynamy zbliżać łokieć do kolana. I wydech. Aha, brzuch to brzuch, mocna praca. Wydech. I jeszcze sześć. Super. Pięć. Tak jest. Cztery, trzy i dwa i jeden. Przyciągnij, chwilkę utrzymaj, tak żeby poczuć właśnie te skosy. Prostujemy, odkładamy nogę i przechodzimy na drugą stronę. Wyciągamy ramię, wyciągamy nogę. Troszkę mnie chyba tutaj ucięło w kadrze. I to samo łokieć, kolano i wydech. Mhm, wydech. Mocne spięcie brzucha. Wydech. Wydłużamy bok tułowia, szczególnie ten dolny. Cztery, cztery, trzy to taka nowa cyfra. Dwa i zostaw łokieć przy kolanie. Jeszcze chwilę. Trzy, dwa, jeden. Wyciągnij, otwórz klatkę piersiową i opuszczamy nogę. Teraz zostajemy w klęku i będziemy opuszczać biodra w jedną stronę, po jednej stronie pięt i wracamy do góry. I druga strona i wracamy do góry. I takie kontrolowany ruch. Jeśli jest nam ciężko odbić się bez dłoni, to pomagamy sobie dłońmi i tak brzuch będzie pięknie pracował. Ale jeśli jest moc, to próbujemy to zrobić bez pomocy rąk. I jeszcze sześć powtórzeń. Ładnie wykończone ruchy. Cztery. Fantastycznie. Trzy. I dwa. I jeden. Wróć do góry. Jeszcze raz. Oprzemy się dłonią z boku. Tym razem e, troszeczkę oddalimy kolana. Jesteśmy w takim podporze bocznym. Ramię do góry i opuszczamy biodra i wznos. Opuszczamy i wznos. Kolano na kolanie, stopa na stopie i wydech. Wydech. Jeszcze chwila. Cztery. Mhm. Trzy. I dwa. I zostań u góry. I teraz zacznij przenosić górną dłoń pod siebie, tak jak chcielibyśmy sięgnąć coś za nami. Wdech i wydech. I wdech i wydech. I jeszcze dwa powtórzenia.
I wydech. Ostatni raz. I wydech. I teraz, kochani, zostajemy z dłonią uniesioną, górną nogę prostujemy i możemy sobie trwać w tej pozycji, bo ona jest już mocna i fajna dla naszego brzucha, ale możemy też unieść dolną nogę. Mamy, teraz czujemy full mocy i możemy ją jeszcze doprostować. I zróbmy jeszcze cztery takie doprostowania, albo po prostu trwajmy w pozycji. Dwa i jeden. Opuść nogę, otwórz klatkę piersiową, skieruj się do sufitu. Wróć nogą do pozycji wyjściowej, opuść kolano, drugie kolano i przechodzimy na drugą stronę. Wow, jest trochę mocy, co? Odkładamy biodra, kolano na kolano, podpieramy się o dłoń i unosimy biodra i opuszczamy. Wydech. Mhm. Wydech. Uśmiechy są? Nie wyobrażam sobie inaczej, kochani. W piątunio to uśmiechy po prostu muszą być. Zresztą co za różnica. Jak się spotykamy w poniedziałki, wtorki, środy, czwartki, piątki, soboty czy niedzielę, to te uśmiechy bez względu na dzień powinny się pojawiać na naszych buziakach, bo z uśmiechami łatwiej się żyje po prostu. Ta codzienność jest taka łatwiejsza do przejścia, a chcemy, żeby codzienność to była przyjemność. Zostań na górze i teraz sięgamy ręką pod barkiem do tyłu. I otwieramy klatkę piersiową. I wydech. I to jak, jak nurkujemy właśnie tą dłonią, to druga ręka się zgina, czyli już czujemy fajną pracę e, mięśni ramienia. Biceps, triceps. Ostatnie dwa. Bach. Bach. No, mój brzuch już czuje moc. I bach, wyciągnij rękę, wyprostuj górną nogę i możemy sobie zostać w tej pozycji. I ona jest bardzo, bardzo fajna. Możemy podnieść dolną nogę, odrywamy ją od maty i doprostowujemy. Wydech. Cztery, mhm, trzy i dwa i jeden. Oprzyj nogę i skieruj klatkę piersiową, takie delikatne wygięcie do tyłu. O, przyjemności, przyjemności. Odstaw nogę, na razie góra, dół i wracamy do klęku, tym razem na piętach i skłon do boku, jedna strona, druga strona, jedna i druga. Kładziemy się teraz na brzuchu. Dobra, mamy to. Podeprzyj się o przedramiona, a stopy na palcach. I teraz unosimy biodra do pozycji deski. Stabilizujemy tę pozycję, stabilizujemy nasze centrum, stabilizujemy brzuch.
Wyciągamy pięty do tyłu, podciągamy kość ogonową pod siebie, pozwalamy łopatkom się od siebie oddalić i teraz w tej pozycji opuść kolana i wyprostuj szybko. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Tutaj nic się nie rusza. Tu, w biodra, wszystko jest w tym samym miejscu, tylko jest zgięcie w kolanach. I wydech. Osiem, siedem, <laughs> o ja, jaka moc, sześć i pięć, cztery, fantastycznie, trzy i dwa i jeden. Zostań w desce i teraz będziemy przenosić biodra w jedną stronę, takie skręty i w drugą. I teraz przy tym skręcie nie chcę, żeby biodra wędrowały do góry, tylko żeby one przechodząc znalazły się w linii tułowia. I jeszcze osiem, siedem, ładnie przetaczamy się na stopach, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wróć do deski. Ostatnie pięć sekund, kochani. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I pomału teraz opuść brzuch. Odpoczynek zasłużony, ale tylko na chwilę, tylko na chwileczkę, kochani. Wyciągnijcie ramiona wzdłuż tułowia, oprzyjcie wnętrza dłoni i teraz z wdechem odrywamy klatkę piersiową, odrywamy dłonie i mamy taki ruch, jakby ktoś nas ciągnął za ręce z tyłu, żeby jeszcze mocniej uwypuklać, otwierać klatkę piersiową i mocno pracują plecy. Grzbiety stóp na razie dociśnięte. I to też postarajcie się zrobić jak najsolidniej. Unieś ramiona troszeczkę wyżej, jeszcze bardziej pociągnij je do tyłu. Mamy to. Teraz ramiona rozpostarte, samolocik i opuszczamy ramiona i z wydechem unosimy. I wydech. Łopatki się rozszerzają i mocno ściągamy do siebie. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy i dwa i jeden. Opieramy dłonie przy klatce piersiowej i teraz będziemy się odpychać od dłoni na kolana, żeby przejść do pozycji dziecka. Biodra wystawiamy do tyłu, wyciągamy kręgosłup i wracamy do tej samej pozycji, czyli do takiej pompki na brzuchu i znowu odrywamy się od dłoni, odrywamy, odpychamy się od dłoni, wyciągamy biodra do tyłu i wracamy, czyli taka forma uproszczonej pompki. Aha, to zróbmy jeszcze cztery takie powtórzenia, <laughs> niech nasze ciało popracuje i tutaj brzuch jest mocny, stabilny, on trzyma nasze plecy, żeby one się nie wyginały w łuk, żeby nie bolały. Tutaj jest moc w tych ćwiczeniach. I Wydech i ostatnie dwa. Jest! O! To ja się nawet sapałam, bo dzisiaj ćwiczenia to były naprawdę mocne. I okej, zostajemy w pozycji dziecka, łączymy paluchy stóp, rozstawiamy kolana szerzej, tak żeby można było na wewnętrznych udach oprzeć nasze zewnętrzne żebra. I tak się z przyjemnością wyciągniemy nasz kręgosłup, nasze ramiona. Połóż dłonie, oddal od siebie wszystkie palce, doklej je, łokcie na razie są oderwane od maty i na zakończenie połóż czoło na macie. W ramach relaksu i odpoczynku, po naszym jakże fajowskim treningu, po naszym jakże fajowskim piątkowym żelaznym poranku. Mhm. Podnieś głowę, teraz przenieś lewe ramię pod prawym, wyciągnij się, możemy unieść rękę, żeby właśnie jeszcze ten, to otwarcie klatki piersiowej, to, te przyjemne skręty dla kręgosłupa, żeby je poczuć dokładnie. I wróć dłonią, lewa ręka do przodu, prawą rękę przenosimy do boku i trwamy. Oh yeah! Wróć do przodu. Wyciągnij się, wydłuż, wyciągnij się, wydłuż, mocno, mocno, mocno. I z wdechem, takim rolującym ruchem, kręg po kręgu, przejdź do siedzenia, opuść ramiona wzdłuż tułowia, podeprzyj się na palcach stóp i krążenia barkami do tyłu. Aha, obszerne, takie nadające miękkości. Trzy, dwa, jeden i druga strona. Cztery, trzy, dwa i jeden. Przyciągnij prawe ramię do klatki piersiowej, lewą ręką złap za to ramię, żeby jeszcze mocniej się rozciągnąć. Druga strona. Z wdechem wyciągnij ramiona do góry z takim otwarciem, zobaczcie, z takim już zrotowaniem i otwarciem klatki piersiowej. Z wydechem z połączonymi dłońmi opuszczamy. I jeszcze raz z wdechem to otwarcie klatki piersiowej i z wydechem opuszczamy dłonie. I możemy to powiedzieć, kochani. Trzy, dwa, jeden. Mamy to! Woo! Haha, nasz piątkowy żelazny poranek numer już siedemdziesiąt osiem za nami! Jej! E, jak Wam było? Jak się mają Wasze brzuchy, Wasze plecy, Wasze stabilizatory, mięśnie głębokie? O, tutaj mięśnie głębokie dały czadu dzisiaj. E, ale wiecie, żeby były rezultaty, to warto wracać do tych ćwiczeń regularnie. Ale co ja Wam mówię, Wy to wszystko wiecie. Zdradzę Wam tajemnicę, co ja tutaj mam. Kawuśka! A!
Bardzo lubię pić z Wami kawę. Bardzo lubię się w ogóle z Wami spotykać. Monika, dzień dobry, za późno wstałam, ale na pewno dzisiaj poćwiczę z Tobą, Olu, miłego i zdrowego dnia. Monika, jasne, ja będę czekać i, i jak tylko będzie chwila, to wskakuj na matę i sobie razem poćwiczymy. Pani Jadzia, super, obudziłam się o drugiej, nie mogłam usnąć, ten trening dał mi energię. Jest, Monika. No, o drugiej to tak wcześnie, pewnie jakiegoś power napika będzie trzeba zaliczyć w ciągu dnia, ale jak teraz jest energia, to chociaż żeby zrobić sobie zdrowe śniadanie, coś tam podziałać, a później jak no nie da się funkcjonować z takim krótkim snem, więc polecam takie, taką drzemeczkę w ciągu dnia, co nigdy nie zaszkodzi, a może pomoże. I wiecie, że może zrobię tak samo. Chociaż ja jestem wyspana, jestem pełna energii, nie wiem, czy mi się uda zasnąć. Ale jakby się udało, to nie mówię nie. Super piątunio, teraz kawusia. Ewa, nasze zdrówko. Wszystkich. Miłego dnia, pozdrawiam, również pozdrawiamy. Dziękuję, Olu, zmykam do pracy. Iwonka, udanej pracy, do zobaczenia na macie później. Dzięki, dzięki, poczułam to w sobie, było bosko, woo! Super, powtórzę sobie i wieczorem, miłego dnia. O, właśnie to jest i to jest dobra myśl. Wiecie, że my cały czas mamy wyzwanie na grupie Żelazne Dziewczyny, cały czas sobie fajnie ćwiczymy, a na grupie Żelazne Dziewczyny ja Wam nie powiedziałam najważniejszego, jest już nas dziesięć tysięcy ironek, rety, rety, co to się porobiło, dziesięć tysięcy, ja nie wiem, no bo po prostu to jest takie szczęście level max i, i, i kurde, jesteśmy gotowe, żeby lecieć dalej i wyżej, żeby, żeby łapać energię i, i żeby cały czas się motywować i inspirować, bo moc jest w nas, dziewczyny, jest w nas taka moc, że to, to się w głowie nie mieści. Ja się o tym przekonuję na każdym kroku, każdego dnia na każdym kroku dzięki, dzięki Wam, więc y, jesteśmy dalej i, i lecimy dalej i <laughs> będzie coraz piękniej, bo ja wiem, że najlepsze wciąż przed nami. A Monika cierpi na bezsenność, ale ćwiczenia jeszcze będą. Moniczko kochana, życzę, żebyś z tej, z tego schorzenia jak najszybciej wyszła i, i, i jestem pewna, że to się uda. I ćwiczenia na pewno w czymś, w, właśnie w, w śnie, w tym, żeby ten sen był lepszy i ciągły, pomagają. Marysia pisze, ja później wyzwanie ćwiczę i patrzę na nowe mięśnie. Maria, wow, to pokaż kiedyś te nowe mięśnie i napisz, czy to są mięśnie na ramionach, czy na nogach, czy, czy na pośladkach, czy na brzuchu właśnie. Tak. Okej. Ada, dziękuję, lecę na lekcję. Ada, udanych lekcji. Ojej, niby, niby nic, a mięśnie drżą. W Szczecinie też słonko. No, drżą, drżą. Fajnie, że to słoneczko wychodzi. Niech będzie jak najwięcej. To lepsze niż kawusia. No chyba lepsze, chyba lepsze. Słonka moje, bardzo dziękuję za dzisiejszy poranek. Monika, miłego dnia, dzięki bardzo, ale kręcenie też było. Uwielbiam te poranki. siedemdziesiąty ósmy za nami, ekstra było. No siedemdziesiąty ósmy to my po prostu do tej stóweczki lecimy jak szalone. I dobrze, dobrze, tak ma być.
Udanego dnia, aktywnego, z uśmiechami, zdrowego, ze zdrowym odżywianiem, z piciem dużej ilości wody, z otwieraniem klatki piersiowej zawsze i wszędzie, z tą dobrą postawą, dobrą energią. I do zobaczenia, kochani, na macie. Yy, regularność to jest, wiecie, klucz do sukcesu. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia. Mua! <laughs>